W zależności od rodzaju przychodów rozliczenia należy dokonać na odpowiednim formularzu.
PIT 37 to jest dla podatników, którzy najczęściej, najwięcej jest tych PIT-ów, bo jeżeli ktoś pracuje, to właśnie z tego na tym zeznaniu rocznym musi wybrać właśnie ten formularz, to jest PIT 37. Kolejnym to PIT 36, to jest dla osób, które za granicą pracują albo prowadzą własną działalność gospodarczą, bądź korzystają i mają przychody z najmu. Potem PIT 38 dla osób, które handlują akcjami, tak pokrótce można powiedzieć. Potem PIT 36 dla osób, które prowadzą działalność gospodarczą opodatkowaną stawką liniową, czyli taką zwaną 19%. I jeszcze PIT 39 dla osób, które zbyły i nabyły nieruchomość po 2010 roku.
Tegoroczną nowością jest zmiana w sposobie rozliczania się małżonków.
Największym newsem jest to, że jeżeli małżonkowie się wspólnie rozliczają, to wystarczy, że jeden małżonek się podpisze. Wcześniej były wymagane dwa podpisy dwóch małżonków, a teraz od tego roku jest wymagany tylko jeden podpis.
Tradycyjnie z fiskusem możemy rozliczyć się za pomocą internetu. Dla osób, które nie wiedzą, jak to zrobić, pracownicy Urzędu Skarbowego będą dostępni 9 kwietnia w Centrum Handlowym Auchan w godzinach od 11 do 17. Natomiast w sobotę 30 kwietnia w Wejherowskim Urzędzie Skarbowym zaplanowano dzień otwarty.